Kilka miesięcy temu prosiliśmy naszych widzów o pomoc w rehabilitacji Marcina, który po ciężkim wypadku w Niemczech poddany został długotrwałemu leczeniu. Ta pomoc przynosi efekty.
Zmieniło się sporo. Sporo się zmieniło w, w możliwościach Marcina. Zaczął podnosić prawą rękę, prawą nogę w sposób bardziej zdecydowany. Z prawej ręki potrafi skorzystać w takich dobrych dniach. Potrafi skorzystać w ten sposób, że potrafi kręcić prawym kółkiem u swojego wózka i robi to tak, tak fajnie, że po prostu posuwa się zdecydowanie do przodu do momentu, aż się nie zmęczy. No on się szybko męczy, ludzie w tym stanie męczą się bardzo szybko, ale zmieniło się bardzo dużo. Zaczyna się pojawiać pierwszy uśmiech, on jest sporadyczny, zaczyna się już taka drobna mimika twarzy po, pojawiać. No i pojawiła się u nas nadzieja, w moim sercu pojawiła się nadzieja, że będzie lepiej, że zbliżamy się do czegoś lepszego, że zbliżamy się do czegoś lepszego, ale też ciągle walczymy.
Postępy w rehabilitacji widać gołym okiem. Dzięki pracy personelu ośrodka Fundacji Światło Marcin zaczął komunikować się z otoczeniem.
Ze strony komunikacyjnej mogę powiedzieć, że Marcin jest w stanie posługiwać się za pomocą alfabetu, bo teraz jesteśmy na etapie ćwiczenia tego. Jest w stanie sam tworzyć proste zdania, budować wyrazy, tak aby mógł powiedzieć chociażby tego, co potrzebuje, co jest w danym momencie mu potrzebne i na tym teraz się skupiamy, na rozwijaniu tej komunikacji.
Możliwości Marcina są coraz większe dzięki systematycznej pracy wspomaganej nowoczesnymi narzędziami.
To są zajęcia stymulujące funkcje poznawcze. Tutaj praca polega na tym, że pacjenci obsługują ten komputer za pomocą swojego wzroku. A mianowicie, żeby wybrać rzecz, którą, chce, którą chcą, czy żeby wykonać ćwiczenie, muszą spojrzeć na dany obrazek czy na daną rzecz i dłużej utrzymać wzrok. Ćwiczymy z Marcinem już pół roku i pozytywne jest to, że Marcin jest w stanie dłużej skupić uwagę, jest w stanie, jest w stanie dłużej pracować na komputerze, przytrzymać wzrok na tych treściach, które go interesują i teraz jest w stanie swobodnie poruszać się po całym obszarze monitora, czego na początku nie było.
W ślad za ćwiczeniami umysłowymi prowadzona jest też rehabilitacja fizyczna i wsparcie psychologiczne.
Masz wspaniałe dzieci, rodziców, którzy robią wszystko, co tylko możliwe, Marcinie, żeby poprawić twoje funkcjonowanie. Bo to są rzeczy dla ciebie. Więc proszę cię, żebyś spróbował sobie ręką odblokować tą wiadomość, która jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla ciebie, a którą dzisiaj wyjątkowo się podzielimy, Marcinie. Dobrze? Dlatego poproszę cię, żebyś przesunął rękę. Podnieś ją proszę do góry. Na miarę swoich możliwości oczywiście, Marcinie. O, pięknie, Marcin. Jeszcze, jeszcze, staraj się, Marcin.
Ja wiem, że to nie jest szczyt twoich możliwości, więc nie odpuszczam, a ty się, Marcin, starasz. Starasz się ze wszystkich sił, tak żeby ją podnieść do góry, tą prawą twoją rękę. Ja tutaj trzymam telefon, lewą możesz sobie pomagać. I wokalizować też, to też dodaje Marcinie siły. Próbuj, próbuj. Podnieś rękę do góry, Marcinie. Jeszcze podnoś ją wysoko, Marcinie. Brawo, jeszcze. To jest za mało, Marcinie, nie dasz rady jeszcze. Musisz jeszcze wyżej podnieść rękę. Dobry to był trop, ale niewystarczający. Jeszcze, świetnie. Jeszcze, jeszcze, Marcin. Tak, pięknie, Marcinie. O to chodzi, o to chodzi. Zbliżasz się tutaj. Super. Dusimy. Dusisz, dusisz. Ja trzymam cały czas, żeby nic nam nie uciekło. Mocno.
W tej chwili y, mamy na celu zrelaksować troszeczkę Marcina przed kolejnymi ćwiczeniami, które będą miały miejsce. Stymulacja z użyciem łóżka wodnego jest formą odprężającą, a jednocześnie stymulującą, bo stymuluje się pracę błędnika. My naturalnie chodząc stymulujemy błędnik. Osoby takie jak nasi podopieczni niestety tej stymulacji są pozbawieni, w związku z czym łóżko wodne to nie tylko relaksacja, ale także stymulacja błędnika.
I tutaj widoczna jest wyraźna poprawa, tym bardziej, że Marcin ma ogromną wolę walki.
Od razu powiem, że dzisiejszy dzień nie jest szczytem formy Marcina. Marcina stać na więcej. Aczkolwiek myślę, że kamery działają na każdego z nas podobnie. Także ja się stresuję i Marcin się stresuje i myślę, że to ta kwestia, ale mam nadzieję, że każdy zauważył staranie Marcina, bo ono jest ogromne. Marcina zaangażowanie i wkład w pracę jest rzeczą niebywałą. To jest osoba, która się nie poddaje, aczkolwiek tak jak mówię, czasami takie zmieszanie, stremowanie, pewien element, który, który nas rozprasza, działa na niekorzyść. Dołącza się oczywiście do tego fizjologia, która nie pomaga, a przeszkadza. Na to nie mamy niestety wpływu. Co było słychać? Myślę, że dobry widz, dobry obserwator zauważy tą, zauważył tą kwestię, że było coś, co przeszkadzało Marcinowi w pokazaniu szczytu jego możliwości, aczkolwiek ten dobry obserwator zauważy też jego wkład i zaangażowanie.
Rokowania są dobre. Marcin może z czasem osiągać jeszcze większe postępy.
Chciałabym, żeby jak największe, żeby Marcin wykazał się tym potencjałem, który w sobie ma. On jest nie, niesamowitą sprawą. E, Już, już, spokojnie, Marcinie. Pewnie chciałeś pokazać jakiś z ciebie fighter, <laughs> jakiś zawodnik. Jeżeli chodzi o, o przyszłe półrocze, mam nadzieję, że dzięki wsparciu ludzi dobrej woli będzie możliwe zapewnienie Marcinowi takiej rehabilitacji, na którą zasługuje i której potrzebuje. Nie zrobimy niczego właśnie bez takiego, takiego wsparcia, obwarowania sprzętem, bo możliwości Marcina są dużo większe. On po prostu potrzebuje jeszcze takiego zapalnika w formie sprzętu i, i ludzi dobrych, specjalistów. Myślę, że tacy mogliby Marcinowi pomóc w jego, w jego dalszej drodze, która niewątpliwie jest dla mnie drogą zakończoną sukcesem.
Dotychczasowe efekty terapii Marcin zawdzięcza oddanemu personelowi Fundacji Światło.
Tu są fantastyczni ludzie. I, I gdyby nie oni, i gdyby nie ciepło, zresztą to pokażę też reportaż, gdyby nie ciepło, które, które y, okazują rehabilitanci, serce, które wkładają w, w pomoc w uzyskaniu sprawności Marcina, no to nie dalibyśmy rady. Ogromna wdzięczność. My ich po prostu pokochaliśmy wręcz za to, co oni dla nas robią, to my ich pokochaliśmy po prostu.
Swój wkład mają też nasi widzowie, którzy odpowiedzieli na wcześniejszy apel o wsparcie.
Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim, którzy do tej kwoty się w jakikolwiek sposób z gotówką, pięcioma groszami, że, że się dołożyli, że wykazali zrozumienie, bo to już jest sięgnięcie do własnego portfela, to jest właśnie zrozumienie, że, że jest ktoś obok, kto potrzebuje, kto potrzebuje naszej pomocy. I głębokie, głęboka nasza wdzięczność z całego serca płynąca, ale też jednocześnie prośba, pomóżcie, prosimy, pomóżcie, bo sami nie jesteśmy w stanie.
Nadal liczymy na Państwa pomoc.
Potrzebne nam są środki, środki, bo rehabilitacja w Polsce bardzo dużo kosztuje, bardzo dużo kosztuje. Nie stać nas na nią, po prostu nie stać nas na nią, stąd, stąd to nasze spotkanie po to, żeby pokazać, co Marcin już osiągnął i po to, żeby prosić ludzi, jeżeli ma ktoś tę wolną przysłowiową złotówkę, którą może, którą przede wszystkim zechce wesprzeć powrót Marcina do zdrowia, to jesteśmy z góry głęboko, serdecznie wdzięczni i prosimy o to wsparcie.